Od trzydziestego października do czwartego listopada trwała policyjna akcja pod nazwą Znicz dwa tysiące dwanaście. Na drogach w całym kraju była widoczna zwiększona ilość funkcjonariuszy pilnujących porządku i dyscypliny. Kontrolowano przede wszystkim prędkość, trzeźwość kierowców, stan techniczny aut. Zwracano również uwagę na ilość przewożonych osób w stosunku do wielkości danego pojazdu, a także zapinanie pasów przez pasażerów i posiadanie specjalnego fotelika dziecięcego, jeżeli pasażerem było dziecko. Lęborska Policja ocenia tegoroczną akcję za udaną, przynajmniej w powiecie lęborskim.
Akcję Znicz Lęborska Policja podsumowuje jako do, bardzo dobry okres, można tutaj stwierdzić pochwałę dla kierowców, przynajmniej terenu, z terenu powiatu lęborskiego, na, podczas całej akcji Znicz, czyli od trzydziestego października aż do czwartego listopada policjanci odnotowali tylko jedenaście kolizji, żadnego wypadku drogowego. Oczywiście były sytuacje, które stwarzały zagrożenie, które może i blokowały ruch w czasie Święta Zmarłych, jednak tutaj niektórzy kierowcy nie dostosowali się do, do naszych poleceń i jechali jednak samochodami, mimo że mieszkali w Lęborku, jechali na cmentarz. Jednakże samego pierwszego listopada doszło tylko do jednej kolizji drogowej, co jest bardzo dużym sukcesem względem lat poprzednich.
Mimo tego znalazło się kilku śmiałków, którzy wykazali się zgubną pewnością, wsiadając za kółko po napojach wysokoprocentowych.
Zatrzymano aż pięciu nietrzeźwych kierujących, którzy pod wpływem alkoholu w mniejszym czy większym stężeniu prowadzili pojazdy, czym narażali na, bezpie- na niebezpieczeństwo inne osoby.
Policja w Lęborku apeluje, by w przyszłym roku kierowcy również tak przykładnie współpracowali z funkcjonariuszami, stosując się do poleceń usprawniających ruch w mieście.
W związku z tym Policja Lęborska podsumowuje ten okres jako bardzo bezpieczny i właśnie z, z apelem do kierowców, który przyniósł skutek. Apelujemy, aby w przyszłym roku tak samo stosowali się do naszych poleceń, do poleceń funkcjonariuszy na, na rondzie, jednym czy drugim, którzy kierowali ruchem, tak aby ten ruch usprawnić i aby nie dochodziło właśnie tak jak w tym roku do kolizji.
Akcja Znicz dwa tysiące dwanaście trwała pięć dni. Według statystyk w tym roku na polskich drogach zginęło trzydzieści sześć osób, a pięćset pięćdziesiąt siedem zostało rannych.